O kryzysie ekologicznym mówi się od lat. Coraz większej liczbie gatunków flory i fauny grozi wyginięcie. Powietrze, woda, pożywienie są zanieczyszczone. Coraz młodsi ludzie chorują na ciężkie choroby, wyczerpują się zasoby naturalne. Częściej jesteśmy ofiarami kolejnych klęsk żywiołowych.
Ratowania Biebrzańskiego Parku Narodowego. Do tej pory spłonęło około 1600 hektarów Biebrzańskiego Parku Narodowego, w tym
Taka właśnie jest cena za dynamiczny rozwój naszej cywilizacji. Na szczęście etap nieświadomości i ignorancji praw natury jest już za nami.
Ten problem jest już realny, więc uważam, że powinniśmy jakoś o to zadbać, bo już nie zapobiegamy, tylko działamy.
Głos młodego pokolenia brzmi obiecująco, jednak to my dorośli musimy wspierać trwający już proces zmian przyjaznych naszemu środowisku. Między innymi mądre zaplanowane kształcenie to z pewnością dobry kierunek. I tu wielkie zadanie do realizacji przez nauczycieli, by edukacja ekologiczna była ciekawa i wdrażana w życie, by uwrażliwiała dzieci i młodzież i uwalniała w nich kreatywność, którą wykorzystają do wyzwań, jakie przed nimi staną. Wzorem takiej postawy jest Szkoła Podstawowa nr 25 w Olsztynie, która wychodzi ze szkolnej ławy, by pokazać dzieciom, jak ciekawy jest świat i jak mogą go badać i zmieniać. Oczywiście na lepsze.
W ramach tak zwanego projektu wychodzimy z uczniami i realizujemy bezpośrednio takie rzeczy jak właśnie badanie tego ozonu, czy także badanie pyłów, a także innych zanieczyszczeń w środowisku.
Tym razem ósmoklasiści jako goście Katedry Inżynierii Środowiska na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim badali coś zupełnie innego.
Miała dzisiaj okazję młodzież zapoznać się z urządzeniami takimi jak olfaktometr. Interesujemy się badaniami dotyczącymi zapachów. Coś, co jest bardzo uciążliwe, prawda, jeżeli występuje, mieszkamy w pobliżu miejsca, które tę uciążliwość zapachową ma.
O czym wybrani uczniowie przekonali się osobiście. Przy aparacie do badania czułości węchu usiadła czwórka ochotników, by wyczuć obecność bądź intensywność zapachu kawy. Wdychali woń przez specjalne maseczki i przyciskiem oznaczali swoje odczucia. Następnie komputer analizował wyniki.
Jest na pewno niezwykłe i bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza że nie mamy z takim sprzętem na co dzień do czynienia. Bardzo ładny zapach kawy czułam.
Zapach był taki zmienny, raz było powietrze same, raz była kawa, raz mniej intensywne, raz więcej.
To było bardzo intensywnie, ale też znikał ten zapach i było takie same powietrze czuć.
Mi osobiście bardzo zapach się podoba kawy, więc nie miałam z tym problemu, żeby to wyczuć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczymy, co powiedzą wyniki.
Po analizie pomiarów badanych uczniów okazało się, że wyniki były bardzo zbliżone, a końcowa opinia fachowca bardzo budująca.
Ze względu na czułość węchu moglibyście się nadawać na ekspertów.
Po badaniu uczniowie mieli swoją koncepcję na wykorzystanie olfaktometru. Zdecydowanie użyliby go do zapachów uznawanych za przyjemne.
W perfumerii bym użyła, żeby Osoby, które kupują te perfumy, mogły wyczuć, czy to jest rzeczywiście delikatne dla nich, czy wręcz przeciwnie.
Plan jednak odbiega od badań prowadzonych w Katedrze Inżynierii Środowiska. Aparat wykorzystywany jest bowiem do pomiaru zawartości substancji złowonnych przed i po procesie usuwania odorów.
Ostatnimi próbkami, jakie myśmy tutaj badali, były to próbki pochodzące z przemysłu spożywczego, przetwórstwa rybnego, więc niezbyt przyjemny zapach.
Podobnie jak sąsiedztwo ferm hodowlanych różnego rodzaju, oczyszczalni ścieków czy sortowni śmieci. Jednak temat dopuszczalnej skali tych uciążliwości jest wciąż otwarty, tak jak kolejny, z którym zapoznali się uczniowie podczas wizyty na uniwersytecie. A mowa o wychwytywaniu dwutlenku węgla z atmosfery przy wykorzystaniu mikroglonów. Odżywiając je CO2, którego najwięcej produkują ciepłownie węglowe, duże zakłady przemysłowe, stare piece i samochody, przede wszystkim oczyszczamy powietrze, ale to nie jedyna korzyść.
Tych produktów odpadowych jest bardzo dużo. My staramy się wbudować te wszystkie zanieczyszczenia w biomasę, którą później można wykorzystywać w obiegu zamkniętym do produkcji energii odnawialnej.
A to teraz jest temat numer 1. Zmieniamy źródła energii. Farmy wiatrowe, panele fotowoltaiczne, pompy ciepła, biogazownie. Wszystkie te działania znacząco wpływają na jakość naszego powietrza, którego niejeden region mógłby nam pozazdrościć.
Nasz region pod tym względem, no mówię, nie wygląda źle, nie mamy takiego ciężkiego przemysłu, więc nie ma tej całej litanii, może litanii, listy Mendelejewa, pierwiastków, które mogłyby się pojawiać albo się pojawiają. Nie jest u nas tak źle.
By tak pozostało lub było jeszcze lepiej, musimy działać. Przede wszystkim edukujmy, pokazujmy rozwiązania i wspierajmy przy ich realizacji.
Starajmy się dążyć do tych obiegów zamkniętych, tak? Czyli do tego, że gdziekolwiek jest przemysł, no to on pracuje w jakichś obiegach zamkniętych. Coś, co jest produktem odpadowym, staje się substratem w dalszej technologii, tak? I dzięki temu mamy czystszą, ekologiczniejszą energię.
W szkołach dzieciom zwraca się uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Nie tylko działania na dużą skalę przynoszą efekty. Każdy z nas w gospodarstwie domowym również przyczynia się do globalnego sukcesu ekologicznego i uczniowie to wiedzą. Trzeba jeszcze przekonać starszych.
Mówimy uczniom, jak mają zachęcać starsze pokolenia do tego, aby zaczęli dbać o nasze środowisko.
To my jednak kreujemy tą rzeczywistość. Im ciężko tym osobom starszym też jest się przestawić, natomiast musimy cały czas gdzieś tam o tym rozmawiać, o tym mówić, podpowiadać, pomagać, te pomysły gdzieś tam wprowadzać.
Wachlarz możliwości jest szeroki, od tych poważnych, jak na przykład wymiana pieca i weryfikacja tego, co w nim palimy, czy też rezygnacja z samochodu na rzecz transportu zbiorowego bądź roweru, do codziennych czynności, które można łatwo wdrożyć w życie.
Ograniczyć zużycie plastiku, wybierać raczej takie opakowania w sklepie bardziej ekologiczne. Zrezygnować z reklamówek Plastikowych, raczej wybierać te papierowe.
Możemy sortować śmieci, tak samo wyciągać ładowarkę z prądu, kiedy już naładujemy telefon. Możemy tak samo zamykać kran, kiedy myjemy ręce i nie potrzebujemy, a nie woda leci w tle.
Pamiętajmy, że środowisko to takie bogactwo, z którego możemy korzystać my i przyszłe pokolenia.
I tylko od każdego z nas zależy, jakie to środowisko będzie. Dlatego wspólnie realizujmy hasło: myśleć globalnie, działać lokalnie.